Czy zdarzyło ci się wrócić do domu po zwykłej rozmowie i nagle w głowie zaczyna się replay? Mogłem powiedzieć to inaczej. Dlaczego tak odpowiedziałem? A co jeśli on źle to odebrał? Jedna krótka rozmowa, a my potrafimy analizować ją godzinami. Dlaczego nasz umysł nie potrafi po prostu odpuścić? Dzisiaj spróbujemy zrozumieć, dlaczego tak często wracamy myślami do rozmów, które już dawno się skończyły. I co to mówi o nas samych. Każdy z nas to zna. Spotkanie, telefon, krótka wymiana zdań, nic wielkiego. A jednak kiedy zapada cisza, rozmowa wraca, słowo po słowie. Ton głosu, spojrzenie drugiej osoby. I nagle w głowie zaczyna się analiza, której nikt nas nie prosił robić. Ale to nie jest przypadek. To nie jest przewrażliwienie. To mechanizm. Więc zacznijmy od tego, że ludzki mózg nie znosi niepewności, a rozmowy społeczne są jednymi z najbardziej nieprzewidywalnych sytuacji w naszym życiu. Nie wiemy, co druga osoba naprawdę pomyślała, czy coś ją zabolało, czy zostaliśmy dobrze odebrani. Dlatego umysł próbuje naprawić sytuację po fakcie. Analizując rozmowę, tworzy iluzję kontroli. To jakby mózg mówił: jeśli to dobrze przeanalizuję, następnym razem nie popełnię błędu. Następnie mamy strach przed odrzuceniem. Analizujemy rozmowy szczególnie wtedy, gdy zależy nam na opinii drugiej osoby, bo pod spodem często nie chodzi o same słowa. Chodzi o pytanie: czy byłem wystarczający? Czy mnie zaakceptowali? Czy coś ze mną jest nie tak? To echo bardzo starego lęku, strachu przed odrzuceniem. Nasz mózg wciąż działa tak, jakby przynależność do grupy była kwestią przetrwania. Więc dlaczego pamiętamy głównie, co poszło nie tak? Zauważ, że rzadko analizujemy rozmowy, które poszły dobrze. Wracamy głównie do tych momentów, które były niejasne, niezręczne, bolesne. To tak zwane negativity bias. Umysł mocniej zapamiętuje to, co potencjalnie zagrażające. Jedno dziwne zdanie potrafi przyćmić 10 neutralnych. I właśnie ono będzie wracać w kółko. I wtedy zachodzi, kiedy analiza staje się pułapką. Problem pojawia się wtedy, gdy analiza nie prowadzi do zrozumienia, ale do karania samego siebie. Zaczynamy wyobrażać najgorsze interpretacje, zakładać, że wiemy, co inni myślą, obwiniać się za rzeczy, na które nie mieliśmy wpływu.
I wtedy rozmowa, która trwała 5 minut, zostaje z nami na cały wieczór. Albo tydzień. Może więc nie analizujemy rozmów dlatego, że coś było nie tak. Może robimy to, bo chcemy być zrozumiani, zaakceptowani i ważni. A umysł, zamiast nam pomóc, czasem robi to zbyt intensywnie. Następnym razem, gdy rozmowa znów zacznie wracać w twojej głowie, spróbuj zapytać siebie: czy ja naprawdę coś naprawiam? Czy tylko próbuję uspokoić własny lęk? Jeśli ten temat był ci bliski, zostaw subskrypcję. W przestrzeni myśli rozmawiamy o tym, co dzieje się w głowie, gdy nikt nie patrzy. A jeśli chcesz, napisz w komentarzu, czy ty też analizujesz rozmowy po fakcie? Do zobaczenia w kolejnym odcinku.